O, siema, siema, kurwa, dawno nie graliśmy w Minecrafta.
Siemanko widzowie, z tej strony Cfel Play Games. Dzisiaj gramy w Minecraft.
Się gra... Co to jest za czarny posąg?
Potrzebny, potrzebny, potrzebny jest węgiel, koledzy.
A jest na dole, zrobiłem.
Ja już zużyłem.
O.
Jak to? A, na żelazo.
Na żelazo.
Się przepala na żelazo. To może wziąć połowę.
To ja za, to już można z, jedno zabiorę resztę, bo tyle starczy.
No.
Kilo, kilo w łapę i kopiemy.
Czarny... Kobel.
Czarny.
Czarny medyk. Tego jeszcze nie grali.
Tu już mamy, tu już jest, tu już jest biedniejsze piętro, dwa piętra tylko.
To jakiś penthouse jest, tak?
No to.
Tak, tak.
Kurde, no ja wełnę muszę ten. Mogę użyć żelaza? Czy ktoś zrobił nożyczki?
Zrobić, bo ja, ja muszę, ja tylko siekierę muszę zrobić żelazną, ale chyba jest tyle żelaza.
Dobra, no są cztery, są cztery. Kurwa mać, jestem... Ja zombie się klepię.
Ej, są te już, są te latające geje od niespania.
Ej, żelazo wypadło z tego zombiaka.
Latające geje od niespania są.
No. Nie tak, kurwa, nie tak.
I za crafting level dostajesz.
To chyba fajne.
No.
Ja mam już siódmy, ale w sumie...
Ja mam piętnasty.
O kurwa, no ty tyle drewna robisz. A toster gdzie jest?
Kopalń.
Normalnie.
Kur... Na Śląsku jesteśmy, no to co się dziwić.
Ja jestem minor. Czy miner.
Szacun za oba.
<laughs>
Eee, u, u.
Co?
Pająka mamy w domu.
Gdzie? Leży.
Już, już zabity, ale nie wiem jak on tu szedł. A, bo to przez, przez okno to takie muszę wejść.
A szybę zamontować.
Ej, on na koniu z mieczem jest, zobacz to.
Ej, zombie ko, zombie ten.
Idziemy go naklepać.
O.
Ej, bo te pająki... Ej, bo pająki przez jedną kratkę mogą tu przechodzić.
Jak to kurwa?
Mają zaawansowaną technologię jakąś.
No to robimy okna.
No.
Szybko po Glasmana, kurwa.
Serio. No.
A tata, znów się kilof mi rozjeba.
Znowu?
No.
Pokaż.
Kurwa, nie mam tu rozjeba. Jedna nie ma, kobla nie ma. Czym mam kopać?
A masz ten? Yy, węgiel?
Nie.
Jak to nie? Yy, wypierdalaj za bramę.
Kopałem na... Kopałem na czterdzieści osiem, tam jest niby węgiel. Tak kurwa znalazłem iron.
Ej, tu się da tak stawiać śmiesznie bloki.
Jak?
Na, kra na krawędzi, że nie, jakby nie klikał w żaden blok, on i tak się tam stawia.
Której góry? Najwyższej?
Samo, no.
Z kobla, nieźle.
No pa. A tu, a tu, patrzę tak.
No. O!
Tak jak jest na bedrocku.
To zjedz. Masz.
Ja mam, zapomniałem czasami.
A.
Czekaj, wrócę ci na dół z powrotem.
Kurwa, podłogę jak dla psa. O, ile szkła się robi. Podoba mi się to. Ja pierdolę creeper. O kurwa. Skurwysyn zajebany. Ja pierdolę.
W tej grze nie ma węgla, kurwa.
No. Jak, jak umarłeś?
No, no dobra, już biegnę przy domku.
Gdzie? Gdzie umarłeś?
Już idę po mojej temsy.
A.
Kurwa, tu szyb dalej nie ma.
Już montuję.
Skurwysynie zajebany.
Co, czemu tu jest tyle mięsa? I rzeczy w ogóle, a.
Ty Lady Pank gra w, kurwa w Minecrafcie. A to moje, bo umarłem.
No.
A, mi siekierka, bo muszę sobie nową zrobić.
Mamy.
Ale nuta!
Więc ja mam.
Ja długo nic nie mam, a później leci. Trzeba owe, owiec poszukać.
Dobra, to też tego
Co to jest, kurwa?
To nie jest na PlayStation.
To szkielet gej. Krowa.
PlayStation.
Jaka fajna. Szkoda, że martwa.
Stary, kurwa, tam pracuje w moim Pixelu.
Stary pixel, nie?
O ja pierdolę, nie, nie! Ile za dobę? O, co to?
dziesięć wełen.
<laughs> Każdy z innego materiału jest.
To jest fejdzik tak zwany.
Ale jest coraz lepsze, jest dirt, potem tego, drewno,
No.
No ta, upgrade.
gold, potem będzie tego, węgiel, żelazo.
No.
No i patrzcie, jak wybuchnie dół, to mamy jeszcze górę.
To na więcej nas nie stać.
Są owce. Kurwa, bloków nie mam.
Ale masz ten zboże?
Eee, mam nożyczki. To...
A, no to git, to git, to git.
Ma ktoś kobla?
Kur, co ja jestem? Ja mam downa jakiegoś?
Sk- <laughs> W skrzynce był.
Ja, ja
Nie, kurwa, co to robi ta owca?
Ja mam downa, to płot, chciałem bloki, a płotki zrobiłem, nie?
Dawaj wełnę. Ile owiec?
Stój przy niej, a, a zdobędziesz dziewięć wełny.
Ej, te owce są zjebane, one spadają do tego, do kanionu. Ej, co ona robi? Chce, chce mnie zepchnąć. Mam pięć białej, to chyba mamy jedną białą. Czy nie?
O nie.
I czarną mam. A te nie lubimy.
Nie.
A nie, mam, mam jedną białą.
Dobra, to mamy dwa łóżka.
I dwie szare.
Kurwa, to jeszcze jedno. Trzeba zjeść, żeby biegać. Trzeba jeść, żeby biegać. Uuu.
Pokczam.
Fajna dziurka.
Dzięki.
Świnie.
I w ogóle rośliny nie rosną. Nie podoba mi się to.
Jak nie rosną?
No.
Kurwa.
Nic bowe i...
Światła nie ma.
No jak dzień jest?
Ale w nocy nie ma światła.
Pewno jest. Rosalomon.
What the shit? O, owce.
No to Pasia pali.
Czarne. I szare. E, wioska! Wioskę znalazłem.
Cave'a chyba znalazłem. Cave'a chyba znalazłem.
Torcze im zajebie, bo kurwa nie mam. Szkoda tego. Siemano. Jo pierdolę. Lep, lepszy piecyk biorę. I cegły. Dwie cegły też biorę. Siano. Bloki siana. Mamy zapas jedzenia. Obszane łóżko przez Bobasa.
Nowy chmur. Ale śmieszne to.
Napletkałem wyciąć?
Ale nie taki był.
Ale kto to wiedział? Ja nie.
Ja też nie.
No, nikt nie wiedział, na to wychodzi.
Dobra, znalazłem żelazo, więcej żelaza.
Skrzynki. O kurwa. Kotki. O kurwa, co jest? Ja pierdolę.
Co, w kontekście chciał się zabić?
Nie, mój monitor C R T, kurwa, zaczął szumieć. O! Co to? O, nie, umrę, umrę, kurwa! Co to było?
Nie.
Minus dwieście, minus dwieście, więc. Ja pierdolę.
Kurwa, latające chuje. Słyszę.
Ja też, ale chyba ich nie ma w końcu. Nie wiem.
Pania trzeba.
O kurwa, nie! Wypierdalaj, mały zombie. Ja pierdolę. Już mi ta... Spi... Kurwa, wypierdalaj stąd.
Tabletkę masz.
Tabletkę znaczy?
Od serca.
Zrobię sobie spawna chociaż tutaj.
Serca.
Babciu, zrób mi kanapkę! Kurwa! Znów z tym pasztetem! Babciu! Kurwa! To jest zajebiste!
Dobra. Co? Co jest?
Się boję wychodzić teraz, kurwa, nie wiadomo co, co tu może być.
Idę po Monte Drink Z W.
Kurwo. Leż. A! Gdzie to kurwa? Ja pierdolę, nie chcę, nie chcę.
O kurwa. Nie! Ja pierdolę!
Ej, po Monty, po, po Mountain Dew, po Monte Dew.
Okej, spada mi łyżeczka, spada, spada, uderza w dywan, mówię, nie. Odbiła się, pod kompa wleciała.
I ostra łyżka jest.
Ostrana, kurwa.
No, to jest od, jak... Ja pierdzielę. Jak, jak na dywan to pobiedza, ale pod kompa tam jest, nie wiem, kolonia jakaś inna. Idę po drugą łyżkę.
Rok, no dziewięćdziesiąty ósmy jest, kurwa, no to se gramy.
No, zagramy, kurwa.
trzydzieści koksów miał chłop.
Ale urwał.
Pojebane.
No, jeszcze nie tu. Monte Drink. O kurwa. Jaka hawira. Gdzie to jest wejście?
Hmm. No z przodu.
Aha, dobra, bo od tyłu. Od tyłu zapinam. Siema, siema.
Siemano.
Lucik mam. Żółte łóżko osikane. Proszę.
Mm.
Nie tu. Dobra. Szafka nocna. Z tej strony J J Joker. Płot mamy teraz. Ja. A gdzie jakieś schody do wyjścia?
Zaraz będą, spokojnie.
To do, do kopalni lecimy.
Dobra, dobra.
Jakiś płot na
No, możemy lecieć.
O.
farmę.
Czekaj, tylko przekażę temu.
Idę. Ło.
Proszę, postaw go gdzieś.
Nykabel. Dobra.
Ma dzwonić, aż, aż uszy więdną.
Dobra, tak będzie. Resztą potrzebuję.
<laughs> Aż tak nie.
Ja dorobić. Ja już dorobię.
Dobra.
Tylko nie mamy drewna, to będzie problem.
Ja mam przy sobie, ale ja to wezmę do kopalni w razie czego.
Dobra, to muszę... Musimy coś nazwać name tagiem.
Chodź, dam ci połowę chlebów.
Dwa chleby, trzy chleby?
Trochę więcej.
O kurwa, ile chlebów. No potem sobie odłożę te chleby.
Dwa bułki.
A, nie mam miejsca w skrzynce. No to zamiast kwiatków. I posadzę tu w mieszkaniu.
No jak ładnie. Dobra, idziemy kopać.
Kopania.